Witam Was serdecznie w bardzo szybkim przepisie na sałatkę lunchową z kaszy bulgur. Na początku gotujemy sobie kaszę bulgur w osolonej wodzie. Na jedną szklankę kaszy używamy 2 szklanek wody. I będziemy teraz przygotowywali sobie dodatki. Ja akurat użyję natki pietruszki, papryki, startej marchewki i takiej pasty bakłażanowo-paprykowej ajvar. I to będzie absolutnie wszystko. No i jeszcze <laughs> może troszeczkę przypraw będzie potrzeba. Ale siekam sobie pietruszkę, kroję paprykę, ścieram marchewkę. To wszystko dodaję do jeszcze ciepłej, ugotowanej kaszy. Dodaję do tego też ten ajwar, sok z połowy cytryny w roli właśnie przyprawy. Ja tutaj jeszcze sobie to przyprawiłam wszystko oregano, pieprzem i solą. I to już naprawdę wszystko. Mamy gotową pożywną, sycącą sałatkę lunchową z kaszy bulgur i mam nadzieję, że zdecydujecie się wypróbować ten przepis. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!